Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. W dzisiejszym odcinku mam dla was kolejny odcinek z serii bestsellerów miesiąca, czyli dokładnie tak, mówię wam, jakie gry najlepiej sprzedawały się w poprzednim miesiącu w sklepie aleplanszówki kropka p l. Aleplanszówki kropka p l jest moim partnerem od samego początku istnienia kanału. Zawsze powtarzam, bez aleplanszówek nie ma Geek Factora. No i jest to jeden z najpopularniejszych, najbardziej lubianych sklepów internetowych i w związku z tym zawsze uważałem, że to, co się dobrze sprzedaje u nich, to jest dosyć dobrym wyznacznikiem tego, jakie są ogólne trendy, no i co w ogóle jest, o czym w ogóle można mówić, że jest popularne. E, teraz tak, przypominam dla tych, którzy oglądają nas po raz pierwszy, mówimy zawsze o trzech najlepiej sprzedających się dodatkach i o pięciu najlepiej sprzedających się podstawkach. Nie mówimy tu o kwotach, patrzymy tutaj tylko stricte na ilość sztuk. Oczywiście nie znamy tej ilości sztuk, nie będę tutaj tego podawał, tylko po prostu pod kątem ilości sztuk te gry są ułożone na tej liście. Myślę, że słowem wstępu to wystarczy, a teraz lecimy, słuchajcie, z koksem i e, zaczynamy od dodatków. Na miejscu trzecim najlepiej sprzedającym się dodatkiem jest Massive Darkness dwa Heavenfall. E, <laughs> Massive Darkness nie zaskoczyło mnie to w ogóle, gra się z tego co słyszałem od wydawcy bardzo ładnie, bardzo szybko rozeszła, więc sama gra jest dużym hitem. Eee, myślę, że już można powiedzieć, znaczy dobra, może jeszcze nie można tak wyrokować, że dużym hitem, ale radzi sobie ładnie, nie dziwi w związku z tym, że dodatek też sobie radzi ładnie. Przypominam, że co prawda ja dodatk-, dodatku nie czuję potrzeby mieć, bo to, co mi się podoba w Massive Darkness, to jest właśnie to, że moja recenzja jest na kanale, by the way, że hashtag autopromocja, że w tym momencie można, można sobie po prostu rozegrać jeden wybrany scenariusz i nie trzeba grać całej kampanii. Dodatek Heavenfall właśnie sprawia, że możecie sobie zagrać kampanię od początku do końca. Więc jeżeli kogoś to interesuje i ktoś lubi Massive Darkness, absolutnie się nie dziwię, że powinien nabyć Heavenfall. Na miejscu drugim Star Realms scenariusze. Star Realms, Hero Realms, w tym miesiącu trochę o nich będzie, najbliższym pewnie też, bo się pojawiły nowe dodatki, nowe pudełka z tej całej rodziny, więc to jest jedna z moich ulubionych gier wszechczasów. Sam się nie mogę doczekać, jak rozegram Star Realms Frontiers jako grę solo, więc e, absolutnie zero, <laughs> dosłownie słuchajcie, zero zaskoczenia, że Star Realms scenariusze jest na liście najlepiej sprzedających się dodatków. Ale na miejscu pierwszym najlepiej sprzedającym się dodatkiem w wrześniu było, właśnie chyba nie powiedziałem, że to jest za wrzesień, e, Łąka z biegiem strumienia. Nie grałem w to jeszcze, natomiast samą Łąkę uwielbiam. Grałem w nią co prawda dawno temu, ale i pamiętam, że jak musiałem w nią zagrać jeszcze raz po tym, jak zobaczyłem, jak pozytywne opinie zbiera na zachodzie. Serio, Łąka się bardzo dobrze przyjęła za granicą, zbiera masę pochwał i nie dziwi mnie to, Klemens Kalicki odwalił kawał do dobrej roboty. Podobało mi się to, że ciekawy jestem, jaka będzie następna gra Klemensa, bo wiem, że jego poprzednia gra, Domek, to praktycznie idealna gra rodzinna. Łąka to bym powiedział taka rodzinna plus, czyli z takiej średniej półki. No i Kolejna, no słuchajcie, musi być progres, tak? Ewidentnie to zmierza w kon- konkretnym kierunku. Za chwilę Klemens Kalicki zrobi Twilight Imperium wersja polska. Nowa jakaś, wersja trójmiejska. Będzie Twilight Imperium po Gdańsku. E, pff, czemu nie? To były najlepiej sprzedające się dodatki. Teraz opowiem wam, jakie, najlepiej, jakie gry podstawowe najlepiej sprzedawały się we wrześniu. Na miejscu piątym Massive Darkness dwa Hellscape, właśnie o tym opowiadałem. To samo mówię, to jest świetna gra, to jest świetna, świetna gra, to jest świetny dungeon crawler i pomimo, co jest ważne, warto na to zwrócić uwagę, ile ta gra kosztuje. To nie jest tania gra, więc fakt, że zarówno ta gra, jak i jej dodatek się pojawiły na liście bestsellerów, to już o czymś świadczy. Więc no jestem ciekawy, bo to, to dobrze, to jest dobry znak, ponieważ wiem, że tam nawet w recenzji i prywatnie tam słyszałem, że różne osoby się mnie pytały, czy jest szansa na kolejne dodatki jakieś do tej gry. Jeżeli dalej to będzie szło w tym kierunku, w tym kierunku, to myślę, że absolutnie tak właśnie będzie. Na miejscu czwartym Bitoku, edycja polska. E, nie grałem, nie interesowało mnie to, nie zgłaszałem się do recenzji, słyszałem dobre rzeczy, ładnie wygląda. To jest wszystko, co mogę na ten temat powiedzieć. Natomiast no, ładnie wyglądający, podobno dobry Eurasek od portalu, więc też trochę mnie dziwi, że to się tu pojawiło. Na miejscu trzecim, wspomniane już przeze mnie Star Trek, Star Realms Frontiers. Dokładnie, to jest tutaj na liście podstawowych, ponieważ Star Realms Frontiers jest samodzielną grą. To nie jest, to nie trzeba, nie, nie wymagana jest gra podstawowa, żeby móc zagrać w Star, w Star Realms Frontiers. I tak jak powiedziałem, Hero Realms bardzo u mnie zyskało po tym, jak wyszedł dodatek Ruiny Thandaru, gdzie mogłem sobie zagrać solo w Hero Realms. Tym bardziej podoba mi się tutaj, że mam teraz Star Realms. Więc, i, i wiem, że dużo osób tak na to patrzyło. Wiem, jak popularny jest mój film o ruinach Thandaru. Z tego wniosek, ludziom się podoba, że mają możliwość zagrania w te gry w solo albo w wersji kooperacyjnej. No i tak samo to wygląda tutaj w Star Realmsach. Gratulujemy. Na miejscu pierwszy, na miejscu drugim Sen. Nie grałem w ten sen, mam sen w domu, ale kiepski sen, <laughs> e, ale mam grę Sen w domu, ale jeszcze w nią nie grałem. Myślę, że prędzej czy później w nią zagram, mam pięk-, przepięknie wydaną e, na, tam z okazji stu lat wydawnictwa Nasza Księgarnia, więc e, jestem tej gry bardzo ciekawy, ale niestety jeszcze sam osobiście w nią nie grałem. Komentarze, dajcie mi znać, co sądzicie o tej grze. E, tak samo jak o innych grach, w które nie grałem, typu właśnie na przykład Bitoku, czy to, co jest na pierwszym miejscu. Na pierwszym miejscu od wydawnictwa Czacha Games, Black Rose Wars, Core Box, edycja polska. Bardzo jestem ciekawy tego tytułu. Co prawda teraz się chyba spóźniłem, ale myślę, że przy kolejnej jakiejś premierze w sklepie Ale Planszówki, jak tylko ten gra w sklepie wyląduje, to myślę, że tę grę nabędę, bo, bo jestem jej ciekawy. Dużo dobrego o niej słyszałem, ale mówię, nie grałem osobiście, więc śmiało zapraszam w komentarzach osoby, które grały, żeby się wypowiedziały, co sądzą o Black Rose Wars, która jest najlepiej sprzedającą się grą podstawową w wrześniu w sklepie aleplanszówki kropka p l.
To jest tyle. Dziękuję Wam bardzo, słuchajcie, jak chcecie coś wiedzieć więcej, piszcie w komentarzach. Tradycyjnie moje pytanie do Was, co Was zaskoczyło, że było, co Was zaskoczyło, że tego nie było. Również piszcie to w komentarzach. Póki co jeszcze raz dziękuję sklepowi aleplanszówki kropka p l za udostępnienie mi tych danych. Wam dziękuję za oglądanie i tradycyjnie zapraszam Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, a przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki kropka p l. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.